Horyzont jest to jedno z opowiadań Mikołaja Grynberga ze zbioru Rejwach, na którym to zbiorze tak opieram się, inspirowałam się, myśląc o tym koncercie.
Ach, kupcie bubliczki, gorące bubliczki, gdy dacie rubliczki, nakarmię was.
Piosenki to są właściwie w 90% piosenki ludowe, folkowe, często nieznanych autorów. Częściowo w jidysz, częściowo przetłumaczone na polski. No i że towarzyszyć mi będą wspaniali muzycy z trio Taklamakan.
אמאל איז געווען א אינגעלע, א אינגעלע, א אינגעלע, האט ער געהאט א ציינדעלע, זיס ציינדעלע, מיין אינגעלע.
Czy to możliwe, żeby horyzont nie był horyzontalny? Patrzę i widzę, że piony są pionami, a horyzont nie jest taki, jaki powinien. Nie, to nie. No a właśnie ta książka, jak żadna inna do tej pory, bardzo mnie gdzieś tam dotknęła i jest mi bardzo bliska.
די מאמע איז געגאנגען אין מארק אריין נאך קרויט, האט זי מיר געבראכט א אינגעלע פון בוים. אוי, איז דאס א אינגעלע, א שענינקע און פיין, מיט די ווייסע ציינדעלעך, א קעצעלע די וויין. קעצעלע די וויין.